Do nas, można powiedzieć, chcąc nie chcąc, zawitał gospodarz tego miejsca, bo tak chyba możemy powiedzieć. Witamy serdecznie Marka Przybył, prezes Porcelany Bogucice.
Dzień dobry, witam.
Panie Marku, powiem tylko tak. 100 lat historii, 100 lat tradycji. Można powiedzieć, że marka sama w sobie, no bo chyba ze świecą szukać firmy, które na tym niełatwym rynku istnieją już ponad 100 lat.
No, jesteśmy z jedną z niewielu firm tutaj na terenie Śląska generalnie przemysłowych, które mają taką długą historię i jeszcze istnieją do dnia dzisiejszego. Jesteśmy częścią teraz całego projektu Fabryka Porcelany. Kiedyś te wszystkie mury no, były częścią, były elementami procesu produkcyjnego. Dzisiaj to już nie jest taki zakres jak kiedyś, ale ciągle mamy piec, który wypala porcelanę i to serce, można powiedzieć, bije. Ta historia ciągle się kontynuuje. Mam nadzieję, że jeszcze do tej setki dociągniemy, bo ona dopiero się zacznie tak naprawdę od grudnia tego roku i do 25 się będzie kontynuować. Mamy taki przywilej, że od momentu, kiedy sama fabryka powstała, do momentu, kiedy produkcja została uruchomiona, minęło prawie 13 miesięcy, więc możemy sobie to troszeczkę dłużej świętować, to stulecie. Mamy korzenie solidne. Dzisiaj co prawda działamy w innym zakresie, na pewno zmienił się asortyment, zmieniły się dekoracje, ale ciągle ta jakby rzemieślniczy charakter tego produktu ciągle pozostaje. Ciągle to jest dzieło rąk ludzkich i trzeba sobie zdawać sprawę, że nawet przy tych bardzo nowoczesnych technologiach produkcji niektórych wyrobów ciągle ten wyrób przechodzi przez ręce kilkunastu osób, a przy tych wyrobach takich produkowanych ręcznie rzeczywiście nawet 30 osób go dotyka. Także on ciągle w sobie ma wiele takiej pracy ludzkiej, wiele tych emocji i tej dokładności, manualnych umiejętności, sztuki wręcz. To jest wszystko, te wszystkie elementy powodują, że porcelana ciągle jest takim produktem użytkowym, ale bardzo bliskim każdemu i no, ja bym powiedział bardziej dziełem sztuki niż typowo użytkowym, bo ta sztuka przez tą pracę ludzką jest na pewno w tym produkcie zawarta.
Niesamowicie.
Pytanie, czy te trendy w wyrobach z porcelany, czy one w jakiś sposób zataczają koło, czy te rzeczy, które były modne 70 lat temu, są modne na przykład dziś?
Tak, oczywiście. My wykorzystujemy i kształty, i dekoracje z lat 70., 60. W tej chwili właśnie zataczamy takie 50-letnie mniej więcej koło.
Mhm.
I to we wzornictwie, kolorystyce to koło zatacza się tak 20 lat mniej więcej trwa. Jeśli chodzi o kształty, to nawet 30 lat, nie? Czyli był taki okres, kiedy ja zacząłem pracę w branży, kiedy dominowały fasony okrągłe. Wynikało to z pewnego ograniczenia, umówmy się, technologicznego w fabrykach. Głównie produkowano okrągłe wyroby. Potem przez jakiś okres, po jakichś 6-7 latach pojawiły się rzeczy niesymetryczne, głównie kwadratowe i miały taki swój top gdzieś w połowie 2005, 2004, 2008, gdzieś w połowie tej pierwszej dekady XXI wieku. I teraz znowu zaczynamy coraz więcej produkować wyrobów okrągłych i w zasadzie 95% to są wyroby okrągłe. Nawet nie tylko co nieregularne, kwadratowe. Te wszystkie rzeczy nieokrągłe znowu wychodzą z rynku i są mniej popularne po prostu.
Mhm.
To samo dotyczy kolorystyki.
A na czym polegają nowoczesne procesy zdobienia? Dzisiaj zdobi się inaczej niż na przykład 50 lat temu?
Ja bym powiedział tak, nowoczesne procesy zdobienia są efektem rozwoju jak wszędzie technologii.
Technologii. Mhm.
Chociaż myślę, że ten proces zdobienia w porcelanie, ta technologia jest jedną z najstarszych we wszystkich branżach przemysłowych, bo technologia zdobienia, którą my wykorzystujemy, jeśli chodzi o zdobienia, tak jak tutaj taka niebieska ładna filiżanka stojąca na Kamila, ona powstała w 1852 roku. Oczywiście zmieniły się nośniki, kiedyś był metal, były plastik, potem teraz jest papier, ale technologia sama jest niezmieniona. I dalej sitodruk, czyli nanoszenie wielokrotne barwników na poszczególnych kolorów dekoracji na papier, potem przeniesienie ręcznie tego na wyrób porcelanowy. Także oczywiście Wzornictwo się zmienia, zmieniają się, kolorystyka się zmienia, bo barwniki też się rozwijają. Branża produkująca barwniki ceramiczne też coraz to nowe rzeczy wynajduje, szczególnie najbardziej takie, no bym powiedział, przyjazne konsumentowi, czyli nie zawierające jakichś tam metali ciężkich, zgodne z normami spożycia czy kontaktu z żywnością i tak dalej. Ale dzisiaj oczywiście nowoczesne zdobnictwo to przede wszystkim wykorzystanie dzisiaj, na dzień dzisiejszy wykorzystanie kolorów. To mamy żółty, mamy niebieski, mamy czerwony. Ta barwa jest olbrzymia. Kiedyś w porcelanie nie występowały kolory. Chińczycy mieli trzy w ogóle w swojej historii. Wszystko zdobili w trzech kolorach, z tego 80% niebieskie. W latach w XVII-XVIII wieku, kiedy malowano porcelanę, zdobiono wyłącznie ręcznie, ta paleta kolorów była większa. Można było je mieszać, więc te zdobienia były już bardziej takie wielokolorowe. Dzisiaj wracamy znowu do takich bardziej skromnej kolorystyki, czyli monokolory. Zaczynamy eksperymentować z tak zwanymi reaktywnymi szkliwami i efektami reaktywnymi, tak jak na tych filiżankach. Te kropki, one są zrobione w specyficzny sposób. Najpierw wyrób jeszcze surowy zdobimy, nakrapiamy właśnie specjalnymi związkami chemicznymi, głównie sole, metali, po czym szkliwimy kolorem. Jak poszkliwimy te wyroby, to nie widać w ogóle tych kropeczek, one tak jakby znikają. I dopiero działanie wysokiej temperatury, tych 1360 stopni, 1400 stopni, powoduje, że one jakby zjadają kolor, przeżerają się, przenikają przez szkliwo i powstają te efekty takich wytopów, takiego zapruszenia, takich kropek. To jest unikatowe, każdy wyrób jest inny. Każdy, można powiedzieć, że to jest jakby był ręcznie wykonywany, bo kupując 12 talerzy nie znajdziemy ani jednego kompletu 12, gdzie wszystkie te kropeczki były w jednakowy sposób ułożone.
Dwóch takich samych.
Często te linie są bardziej kremowe, bardziej wpadające w metalizowany kolor, etc., dlatego że substancje, które wykorzystuje się do zdobienia, do uzyskania tego efektu, to zawiesina, która nie jest jednorodną farbką, kolorem, tylko jest zawiesiną i w zależności od tego, w którym momencie mieszania tej zawiesiny zaczerpnie ktoś ten pędzel i nakropi ten efekt, taka jest intensywność tego zdobienia. To jest coś, co w tej chwili jest bardzo popularne. Ale tradycyjne, nasza klasyka też oczywiście jest ważna. My wiele rzeczy tych klasycznych, niektóre dekoracje 20 lat produkujemy już, niektóre fasony 30 lat są w sprzedaży i one ciągle się podobają. Więc też jest taki klient, który takie rzeczy poszukuje i chciałby takie rzeczy używać. Mamy swoje specyficzne dekoracje. Tutaj na Śląsku oczywiście nasza kolekcja śląska z bajkami,
Mamy Beboka
z postaciami z bajek Bebok, Heksa, Meluzyna, Skarbnik, Utopiec. Więc 8 postaci, które tworzą naprawdę szeroką kolekcję różnych przedmiotów użytkowych. Niektórzy z sentymentem dorośli kupują najczęściej z sentymentem do dzieciństwa, gdzie babcie, mamy, babcie, ciocie straszyły lub opowiadały o tych stworkach. I często kupują swoim dzieciom, żeby też powiedzieć, o wiesz, a tu taki bebok jest, a ten bebok to robił, a jak będziesz niegrzeczny, to my cię do worka, on cię tam do worka zabierze i koniec, i nie będzie cię.
i mamy fajkę, którą dziadek kiedyś spalił całą bajkę.
No więc tak. Oczywiście jest tutaj, jest też heksa, nie, jak ktoś chce, często kupowana, nie wiem czy jako miły prezent, ale może bardziej taki z dozą humoru prezent dla mamy, dla teściowej, prawda? Więc każdy znajdzie coś swojego tutaj, odnajdzie jakieś cechy ludzkie, bo wbrew pozorom te postacie mają takie bardzo ludzkie cechy, więc każdy znajdzie coś swojego lub znajdzie u kogoś, który ma być obdarowany takim przedmiotem, te cechy, do których ta postać idealnie pasuje. Nie?
Mi się marzy herbata z takiej pięknej filiżanki, niezwykle eleganckiej. Panie prezesie, już na zakończenie, no, mamy tutaj taką próbkę, choć niewielką, gdzie można zobaczyć wasze wyroby? Czy można tutaj na terenie porcelanowej zobaczyć i
Oczywiście, to znaczy zobaczyć, kupić
I kupić.
kupić?
oczywiście w dwóch sklepach, które tutaj prowadzimy przy fabryce. Na terenie fabryki, trzeba wjechać na teren fabryki w budynku A4 i B, to łącznie prawie 500 metrów kwadratowych powierzchni, gdzie mamy zarówno sklep z naszą regularną kolekcją, czyli kolekcja klasyczna, kolekcja upominkowa i kolekcja właśnie związana z kolorami, którą my nazywamy alumina, dlatego że ta porcelana zawiera aluminę.
Mhm.
Bardzo twardy minerał nadający specyficzne parametry również użytkowe tej porcelany. Ona się tak nie ubija łatwo. Więc mamy jeden sklep, a drugi to taki outletowy, gdzie mamy wyroby niezdobione, gdzie mamy końcówki serii, gdzie w bardzo dobrych cenach sprzedajemy też to, co jakby no, wychodzi z kolekcji, jest końcówkami jakiejś serii.
produkowanych we wcześniejszych latach. To wszystko tutaj można zobaczyć, kupić, oczywiście również w internecie, bo sklep internetowy jest homogenny z tym tutaj stacjonarnym. Prowadzimy taką spójną politykę i cenową, i asortymentową, więc nie ma problemu, nawet osoby praktycznie z całej Polski bez konieczności przyjeżdżania mogą mieć dostęp i zobaczyć to, co my akurat w danej chwili oferujemy.
Ja jako ekspert z dobrych rad mogę zdradzić, że również w sklepie u Gwoździkowej w Rudzie Śląskiej kilka <laughs> egzemplarzy widziałam i chyba nadal jest obecnych. Zapraszamy przede wszystkim na Porcelanową 23.
23.
To miejsce dziś odwiedzamy i to miejsce gościło nas przez ostatnie, no nie wiem, trochę żeśmy z tym czasem chyba przedobrzyli, tak mi się wydaje, że już jest po 13, zatem <laughs> musimy uciekać z anteny.
Bo nam po prostu to jest tak dobrze.
Panie prezesie, bardzo dziękujemy za przybycie, za ciekawe informacje, ciekawą lekcję historii, można powiedzieć.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami i zachęcamy do oglądania kolejnego programu Wiosna, ach to ty.